Rygusiak.
Hej!
Patrycja, cześć. Co dzisiaj dla nas zrobisz?
Co się tutaj dzieje?
Dzisiaj będą tosty z jajkiem, do tego bekon, pieczarki, pietruszka, czyli będzie trochę angielsko.
Mm. Ja już chcę spróbować.
No, następnym razem jak przyjdziecie, będziecie mogli spróbować.
Będzie już gotowe?
Tak, będzie już gotowe, już rozgrzewam
Obiecujesz?
To wy rozmawiajcie, dziewczyny, a ja zobaczę, kto będzie naszym kolejnym gościem.
patelnię. Także
Dobra.
pierwsze co musimy przygotować chlebek, najlepiej tostowy.
Mhm. Tutaj jakoś dziurki, tak?
Tak, za pomocą kieliszka.
Dobra. Okej. Takie malutkie czy większe?
Takie malutkie, bo ma się tu dosłownie zmieścić żółtko.
Aha.
Bierzemy jajko, rozbijamy i to żółtko nam wpada idealnie do tej dziurki.
Okej.
No i obsmażamy z dwóch stron. Także tu zrobię jeszcze jednego tosta, co byście mogli zjeść.
Czy powiedz mi na przykład ktoś jak nie potrafi gotować, czyli na przykład ja, czy takie coś...
No ty świetnie radzisz sobie w kuchni.
A nie, czy ja takie coś bym dała radę zrobić?
Oczywiście, to jest banalnie proste.
Czyli to jest łatwe.
Tak.
Aha, no dobra.
Nawet zobacz, bierzesz chlebek. Tutaj, zresztą pójdziemy sobie do naszej patelni, która się rozgrzewa.
To może przyjdziemy do ciebie za chwilę, jak już tutaj będzie rozgrzana patelnia, a ja idę na kanapę.
No to chodź, zapraszamy.
Chodź!
Chodź, Julka.
O, ja muszę to spróbować.
Właśnie ci nałożyłam.
Jezu, jak to wygląda!
Idzie z nami Julia.
Proszę bardzo.
Czekajcie, jeszcze jeden.
Dzień dobry.
O Jezu!
Jak was dużo!
Ja też chcę.
Ja na pewno chcę to spróbować.
Ja bym tego spróbowała, ale nie mogę,
Czemu?
Dlaczego?
bo nie jem mięsa.
O.
O.
Powiem ci tak. Mam to samo co ty, ale boczek leżał tylko w tym miejscu, w którym leżał. <laughs> Więc możesz spróbować z drugiej strony.
O, dobrze przekminione.
No to poczekajcie. To ja przy ten.
Ja bym tak zrobiła.
Dobra, powiedz mi, to co stworzyłaś, czyli te tosty, to są francuskie?
Nie, bardziej, a to jest śniadanie bardziej w stylu angielskim niż francuskim.
Śniadanie w stylu angielskim. Powiedz mi, to jest łatwe do zrobienia?
Mhm.
Bardzo łatwe, to jest banalnie proste, bo to jest
Ale fajnie wygląda.
To może spróbuj tam, gdzie nie ma mięsa.
chleb.
Dobra, spróbuję. To mogę wziąć?
Tu w tym przypadku użyłam chleba tostowego, ale równie dobrze może być to zwykły chleb, czy razowy, czy żytni, czy pszenny, w którym po prostu wykrajamy sobie dziurkę za pomocą kieliszka albo po prostu naszych paluszków i wbijamy do tego jajko.
Bierz to. Bardzo dobrze. <gasps> Jajko mi wyleciało.
Smażymy na
Mm.
O, to takie proste, fajne.
patelni, na masełku.
W 5 minut.
Do tego są pieczarki.
To jest mega dobre.
5 minut, dosłownie 5 minut, 10 z przygotowaniem, bo trzeba pieczarki pokroić.
A mi nie pozostaje nic innego, jak zaproszenie Was teraz na występ Magdy Niewińskiej. No i jej wielki przebój Łączy nas noc, rozdziela nas dzień.